Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj chcę porozmawiać z wami na temat coraz szybciej zbliżających się wyborów i tych wszystkich kandydatów. Ale szczególnie chcę się zwrócić do tych wszystkich lewackich ludzi, którzy głosowaliście na tego rudego niemieckiego zdrajcę. I chcę do was zaapelować, abyście choć raz, choć raz, zamiast emocji użyli rozumu, logiki i serca. Otóż e, chcę wam powiedzieć taką rzecz. Głosowaliście na tą rudą niemiecką kurwę. I zastanówcie się, czy co? Wygrał Niemiec, który już raz rządził Polską, który sprzedał, poniszczył wszystkie jednostki, a potem jak taka zwykła kurwa, tchórz jebany, spierdolił do Brukseli po to, żeby lizać dupę Angeli Merkel i tej von der Leyen. I sprzedawał kraj, był wrogiem narodu polskiego przez cały ten swój czas przebywania w Brukseli. Nie dostaliście nauczki, co to bydle niemieckie potrafi. No cóż, czasami niektórzy więcej nauki potrzebują, ale zagłosowaliście drugi raz na złodzieja, Niemca i zdrajcę. I teraz do was mam pytanie, lewackie osiołki. Czy w związku z tym, że wygrał wasz idol, ta niemiecka kurwa, wchodzicie bez kolejki do lekarza jak Ukraińcy i te czarne gazele, które nam tu zwożą? Nie. Płacicie niższe podatki? Nie. Płacicie mniejsze ceny w sklepach? Nie. Dla was jest specjalnie zdrowa żywność? Nie. To dalej kurwa nie rozumiecie, debile pierdolone, że głosowaliście na kurwa faszystę, na bandytę, na przestępcę i kurwa takiego patologicznego kłamcę? I za te wasze kochane głosy, debili kurwa lewackich, dziś jebie was w dupę tak jak resztę narodu. Dalej jesteście tak jak my wszyscy gnojeni, tępieni, truci jedzeniem, wodą i powietrzem. Więc pytam się was, czy Pan Bóg wam już do reszty odebrał rozum? Bo człowiek bez rozumu jest gorszy od zwierzęcia. I dziś, moi drodzy, nie agituję nikogo do głosowania na kogokolwiek, ponieważ ja jestem za likwidacją wszelkich partii i wprowadzeniu bezpośredniej władzy narodu, żeby to naród ustanawiał prawa, żeby były kurwa te gady polityczne pozbawione wszelkich immunitetów i przywilejów i żeby to naród ustanawiał prawo, A ci, którzy będziemy, oddamy im trochę tej władzy w ręce, żeby oni pilnowali, żeby nasze ustanawiane przez nas wszystkich Polaków prawa były przestrzegane. A więc nie preferuję żadnego z kandydatów. Natomiast do was zwracam się z prośbą o to, abyście się choć raz w życiu przy wyborach pokierowali się zdrowym rozsądkiem, rozumem i sercem. I chcę wam powiedzieć, ponieważ tych kandydatów jest do dużo, ale przy tych największych, którzy się w tych wyborach liczą. Trzaskowski, kim ta kurwa jest? Ano jest, moi drodzy, śmieciem zdradzieckim, lewackim, sprzedajną dziwką przydrożną, polityczną, która już podpisała umowę, że Warszawa będzie pierwszym miastem, gdzie wam będą zakazywać jeść mięsa. No w Polsce to całej się ruszy. I już niedługo będzie kilka kilogramów tylko mięsa na cały rok. A może po roku już w ogóle nie będzie mięsa. I tu do was, wy, kurwa, debile lewackie, gdzie wstawiłem zdjęcie tej fabryki robali, która już notabene jest budowana druga, że pisaliście, że tam będą produkowane pasza dla zwierząt. Tak, macie w stu procentach rację. Będzie produkowana pasza dla zwierząt. Dla was, kurwa, lewackie barany pierdolone. Bo jak wam zakażą jedzenia mięsa, masła, wszystkich wyrobów zwierzęcych, to będziemy wszyscy przez was, tępaki, wpierdalać karmę. Tak, z tamtym, z robaczkami. I będziemy zdychać, bo to nie jest karma dla ludzi. Druga sprawa. Zakażą nam jeżdżenia samochodami, zakażą nam kupowania ciuchów. Tak. I wy, kurwa, osły lewackie, dokładnie będziecie mieli to samo, co my. Bo oni tylko czekają, żeby takie barany jak wy oddali głos. A potem jebią was w dupę niestety, jak każdego Polaka. Co do Hołowni, no myślę, że tego idiotę, tą laleczkę, bohatera, który chciał wgnieść Putina w ziemię, a sam ze strachu przed śmieciarką zesrał się w swoim nowym elektrycznym B M W. Człowiek, który swoją żonę wysyła do walki na front, a ta mała zapłakana kurwa będzie wtedy opiekował się dzieckiem. Nie, może, może będzie jako niania w przedszkolu pracował.
Trzecim z tych znaczących kandydatów jest Nawrocki. Człowiek dla mnie, ja mówię tylko swoje odczucia i swoje opinie. Dla mnie człowiek, burdel tata, sutener, człowiek z tej ciemnej strony świata przestępczego. Żaden z nich dla mnie nie wróży Polsce niczego dobrego. No i ten kandydat, który budzi najwięcej kontrowersji, mianowicie Grzegorz Braun. Chcę wam powiedzieć tak, nie ma ludzi idealnych. I na przeszłości Grzegorza Brauna też są ciemniejsze punkty, do których się można przyczepiać. Akcja z gaśnicą dla mnie ma podwójne dno. I wiele takich rzeczy jest, których bym z miłą chęcią chciał zadać Grzegorzowi Braun parę pytań. Natomiast chcę wam też uświadomić jedną rzecz. Żebyście w tych waszych wyborach kierowali się, tak jak mówiłem, rozumem, logiką i sercem. A więc pokażcie mi choćby jednego polityka, który tak jak Grzegorz Braun od wielu lat walczy z tym pierdolonym systemem, z tym nierządem i pisowskim i peowskim. Takiego polityka, który kurwa wszystkich łącznie z tą von der Leyen, z tą suką faszystowską sprowadzał do parteru Brukseli. Pokażcie mi choć jednego polityka, który tak żarliwie walczy o polskość. Jedni mówią, że Żyd, drudzy nie. Ale wam powiem tylko tyle. Można mieć do niego różne pretensje, bo nie ma ideałów. Natomiast na pewno, na pewno w tym trzydziestoośmiomilionowym narodzie, który jak nikt udowodnił i pokazał, że jest prawdziwym patriotą. Pokazał, że jest ideologiem, że on za swoje wartości walczy. Walczy bez względu na konsekwencje. Za to tego człowieka szanuję i darzę go ogromnym szacunkiem, bo ci, którzy walczą dla stołków, dla pieniędzy, dla innych, to są po prostu polityczne dziwki. Natomiast Brauna nie kupią. Wiem, że nie kupią. Ja mam do niego kilka zastrzeżeń, gdzie, tak jak wam powiedziałem, chciałbym mieć możliwość zadania e, tych kilku pytań. Natomiast e, Tak jak mówię, to jest jedyny polityk, jedyny Polak, który kurwa bez względu na konsekwencje pokazuje, jak walczy o Polskę, jak walczy o naród, jak walczy o historię naszą i jak walczy o suwerenność. I dziś nie namawiam was, żebyście głosowali na kogokolwiek, ale idąc do głosowania chciałbym, żebyście się nie kierowali emocjami ani poglądami politycznymi. Abyście choć raz pokierowali się logiką, rozumem, sercem. I byście nie głosowali na żadnego z kandydatów, ale żebyście głosowali na Polskę, przyszłość Polski i przyszłość rodzących, rodzących się dzieci. I mi się wydaje, że ci, co będą głosować na Brauna, chcą dobrze dla Polski. Dlatego wzywam was, abyście pierwszy raz może użyli logiki, rozumu i serca w imię przyszłości waszych dzieci.